Witajcie, moi drodzy widzowie, ja jestem Gawwik, a to jest Darkest Hour, a konkretniej mod, yy, tutaj jego nazwę widzicie, a to się jakoś czyta mniej więcej...
Arms, Army...
Mniej więcej jak?
Arms, Armistice and Revolution.
Yy, ja jestem cienki z angielskiego, więc nawet nie będę starał się tego powtarzać. Mam nadzieję, że słyszeliście, bo mówiła jakby jej... Yy, nieważne.
Powiedz, która jest godzina.
Godzinę mamy dwudziestą drugą trzydzieści sześć. Co to tam dla nas?
I niedziela, jutro szkoła. Dobra, teraz nie przeszkadzam.
A ja mam urlop w pracy, <laughs> hehehe. Dobra, a w wolnym tłumaczeniu mod nazywa się Armia, ee, zapomniałem, Rozejm i Rewolucja. Ee, ten mod nie dodaje, powiedzmy, jakoś super dużo do pierwszej wojny światowej. Ee, wiadomo, tutaj scenariusz jest Darkest Hour. A jest tutaj po prostu specjalny scenariusz odrębny, który trwa od tysiąc dziewięćset czternastego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, a ten scenariusz trwał dużo krócej. E, teraz tak, dlaczego nie ma serii kontynuacji z Związkiem Radzieckim? E, save mi się popsuł. Nie, nie przez tego moda, ja spokojnie mam go bez moda też, e, nie wiem jak, z jakiej paki on tutaj jest. E, ten save popsuł się już przed wgraniem tego moda, po prostu kiedy rozpoczynam grę, dochodzi do wczytywania do końca i wyrzuca mnie bez żadnego komunikatu na pulpit. E, wszelkiego rodzaju jakieś, nie wiem, porady, pomysły, jak to naprawić, mile widziane, ja będę sam próbował. I teraz tak, no weźmy sobie tutaj na przykład tymi Niemcami włączmy, bo to jest krótki filmik, yy, taki powiedzmy dla was informacyjny, yy, żebyście pomogli mi yy, wybrać państwo, bo szczerze mówiąc kompletnie nie mam yy, pomysłu, jakim państwem tutaj zagrać. No i tak, do wyboru standardowo jest, mamy tutaj Wielką Brytanię, która jest tutaj potęgą, więc, ale nie taką niekwe-, niekwestionowaną, bo mamy tutaj, wiadomo, kolonię, rywalizację o kolonię z Niemcami. Tutaj, proszę, Niemcy już trzymają jakąś, powiedzmy, dywizję, tu w Chinach, to no, no mają Niemcy też kolonię tutaj, więc mamy do wyboru tutaj Wielką Brytanię. Mam do wyboru Francję, której nie lubię, <laughs> ale Pierwsza wojna światowa, Francja do wyboru. Dlaczego mielibyśmy tego nie spróbować, tak? Francja też oprócz tej walki kontynentalnej ma tutaj kon-, kolonię, chociaż pewnie głównie skupi się na, powiedz, powiedzmy to szczerze, walce przetrwanie, tutaj obrona Paryża i tak dalej, co może być ciekawie.
E, tak, no co, mamy oczywiście Hiszpanię, która może i nie odegrała wielkiego znaczenia w pierwszej wojnie światowej, ale pamiętajcie, że mod trwa do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, od tysiąc dziewięćset czternastego to jest kawał czasu i można byłoby coś tam pomyśleć. No ale tak, dalej mamy Włochy. E, Włochy w latach dwudziestych, rewolucja Mussoliniego, e, tutaj walka z Austro-Węgrami. E, wiadomo, tutaj może jakoś wesprzeć tą Francję, tutaj no może być ciekawie, tak? Może być ciekawie, dlaczego nie? E, więc tak, mamy Włochy, mamy tutaj proszę jakąś kolonię, z którą Włochy jako państwo demokratyczne nie mogą wypowiedzieć wojny, więc nie wiem za bardzo jakby to, no ale są Włochy, mają ambicje e, imperialne wręcz. Można byłoby się pokusić tutaj o jak, jakoś inaczej poprowadzenie Włochów, tak? E, mamy Austro-Węgry, ja powiem tak, grał, znaczy grałem wcześniej, robiłem tutaj jakieś testy tego moda, czy jakoś nie wyskakuje, czy coś, bo niektóre eventy są po angielsku, niektóre po polsku. I, gra, i właśnie grałem Austro-Węgrami. Fajnie, przyjemnie Austro-Węgrami. Gra wymagająca, bo tutaj mamy Serbię, tutaj Czarnogórę, dochodzi Albania, negocjacja z Bułgarią, e, e, tak, e, walka z Włochami, z Rosjanami cały czas, w międzyczasie dochodzi jeszcze Rumunia. No naprawdę kawał, kawał tutaj Austro-Węgry muszą odwalić roboty, a jej, powiedzmy, wzrost terytorialny jest mały. No chyba, żeby... No ale dobra, no nie będę wam psuł tutaj, można jeszcze wybrać sobie Austro-Węgry. Jeżeli chcecie krótszą serię, mogę wybrać Serbię i próbować się obronić tutaj przed Austro-Węgrami. Mogę wreszcie wybrać Imperium Osmańskie, które no, w Europie potraciło te posiadłości i dziwne, że nie może mieć żądań terytorialnych co do nich. Ale ma tutaj ambicje, proszę, tutaj tą prowincję chcą e, Turcy, tutaj Cypr, e, tutaj na Półwyspie Arabskim. No, dlaczego by nie podbić całego tego półwyspu, ja nie rozumiem. Kilka garnizonów, proszę, żądania tutaj do całego Egiptu nawet terytorialne są. Wiadomo, jeśli już Imperium Osmańskie wejdzie w jakąś siłę, to dlaczego by tutaj dalej w Sudan, Etiopię, tutaj w to, to państewko, no powiedzmy no szczerze w Libię, czemu by nie mogło pójść? Dlaczego nie, tak? Można tutaj naprawdę potęgę zrobić.
No ale trzeba mieć tutaj baczenie na Rosję. Co prawda to są tylko dwie prowincje. No ale i ale. No i oczywiście poza Imperium Osmańskim możemy wybrać Rosję. I tutaj jest bardzo ciekawe, ci, którzy chcą, nie wiem, żeby tutaj car przetrwał, no to jasne, prowadzimy ofensywę i tak dalej. A jeżeli chcemy dać pikanterii trochę, no to robimy odwroty, uciekamy. Yy, następuje rewolucja i, wa i walczymy w wojnie domowej z Rosją, tak? Bardzo ciekawie, więc przy, oka przy okazji wiadomo, piszcie o... jeżeli byście wybierali Rosję, piszcie, który scenariusz bardziej tam wolicie, tak? E, tak samo, czy jeśli byście wy, jeśli chcielibyście, żebym grał Niemcami, to też piszcie, czy mam raczej tak e, starać się wygrać, czy może chcielibyście tak, żeby tym trzydziestym trzecim Hitler sobie w tym modzie porządził. No i tak, co tutaj mamy z takich ciekawszych państw? E, mamy tutaj Indie Brytyjskie. No, nie, pomimo dużego obszaru potencjał przemysłowy jest dość słaby, więc raczej bym nie obstawał przy nich. Yy, tutaj mamy Republikę Chińską, yy, więc możemy wybrać sobie Republikę Chińską. Dlaczego nie? Próbujmy Republika Chińska. Yy, możemy sobie wybrać Japonię i Stany Zjednoczone, które tutaj można byłoby spróbować w jakąś e, dyktaturę tu przerodzić, bo jest na to kupę czasu, dużo czasu. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego jest tutaj naprawdę dużo czasu. No więc tak, no to tyle jeśli chodzi o przegląd państw. No bo wiadomo, jest jeszcze tutaj Brazylia, Argentyna. No jeżeli ewentualnie interesuje was jakaś yy, krótsza ta seria, no to, no to mamy tutaj oczywiście Meksyk, yy, konsy-, konstytucjonaliści, wiliści. O, znowu konstytucjonaliści, no dobra, mamy tutaj Meksyk, zapotyści, a, a nie, tutaj jest rewolucja. E, no dobra, rewolucja tutaj jest. I tutaj dalej rewolucja, więc no mówię, jest tutaj kupę rzeczy do wyboru, no możemy wybrać. To już zależy od was, jeśli będziecie głosować na jakieś mniejsze państewko, słabsze, taką Hiszpanię, yy, Serbię, a może Bułgarię, czy Rumunię. Seria będzie krótsza. Jeżeli chcecie, to wiadomo, a jeżeli chcecie serię dłuższą, no to będzie seria dłuższa. Yy, przy tym yy, modzie yy, włączę autosave, więc nic się nie powinno psuć. No i cóż, yy, na razie to tyle. No wiem, była duża przerwa z nagrywaniem, ale to tam postaram się wyjaśnić w jakimś blogu albo... No, postaram się to jakoś tam wyjaśnić. Tam na Facebooku coś tam pisałem z niektórymi widzami, więc no cóż, to na razie wszystko. Piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał, yy, piszcie swoje porady, jakby tu naprawić save'a. No i wybierajcie państwo, bo wiadomo, no, wiecznie ta seria nie będzie trwała, skończy się ta seria, no to zobaczymy, czy będziemy kontynuować kampanię z Związkiem Radzieckim, yy, czy może coś tam innego. Bo mam kilka naprawdę fajnych pomysłów jeszcze na Darkest Hour, kilka fajnych, ciekawych modów udało mi się wyciągnąć, no ale to przysz- daleka przyszłość. Zobaczymy, jak to będzie. No, trzymajcie się, cześć i czekam na wasze propozycje i komentarze. O, kurwa, coś mi tu... A, serka, guziki pomyliłem.